Rano dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokładnie o godzinie zero pięć czterdzieści, morze przed Odessą jest spokojne niemal jak lustro. Dla niewprawnego oka wybrzeże wygląda jak w czasach pokoju. Jednak pod powierzchnią przygotowywana jest operacja, która w Moskwie została okrzyknięta nienagannym planem. dwanaście rosyjskich okrętów podwodnych załadowanych nie pociskami manewrującymi, lecz sześćset żołnierzami sił specjalnych, Specnaz porusza się bezszelestnie w kierunku strategicznie położonej ukraińskiej bazy wojskowej. Operacja ta, opracowana przez Sztab Generalny pod dowództwem generała Walerija Gierasimowa, była uważana za majstersztyk wojny niejawnej. Zamiast ataków rakietowych postawiono na precyzję, zaskoczenie i całkowitą ciszę radiową. Każdy z okrętów o długości ponad sto dwadzieścia metrów i wadze ponad siedem tysięcy ton rozładował swoje pociski manewrujące kalibru pięć, aby zrobić miejsce dla pięćdziesięciu elitarnych Marines na pokładzie. Żołnierze ci uzbrojeni w karabiny A K dwanaście z tłumikami granatniki, G P dwadzieścia pięć urządzenia noktowizyjne i lekkie plecaki mieli wylądować zaledwie trzy dwa kilometry od bazy, niezauważenie podejść i przejąć ją w ciągu piętnastu minut bez użycia ciężkiej broni. Strefa lądowania została wybrana na podstawie danych satelitarnych i wspomaganych sztuczną inteligencją analiz topograficznych. Wybrano odcinek wybrzeża, który rzekomo nie był aktywnie broniony, z jedynie słabo zarośniętym pasem wydm poprzetykanym naturalnymi osłonami. Rosyjskie planowanie zakładało zaskoczenie i przytłoczenie przeciwnika, który miał zareagować dopiero po wschodzie słońca. Rosyjska flota wykorzystała tak zwaną warstwę termokliny, warstwę wody z nagłą zmianą temperatury, która załamuje fale sonaru, czyniąc okręty podwodne niemal niewidzialnymi. Pierwsze grupy opuściły okręty w nadmuchiwanych pontonach, podzieliły się na pięcioosobowe zespoły i wylądowały precyzyjnie w rozłożonej formacji klina. Do tego momentu wszystko przebiegało zgodnie z planem. Jednak Moskwa nie zdawała sobie sprawy, że Ukraina już kilka tygodni wcześniej otrzymała informację o możliwym ataku amfibijnym. Dane od zachodnich partnerów Reuters siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego oraz analizy ruchu z amerykańskich satelitów rozpoznawczych pozwoliły Ukraińcom w tajemnicy zainstalować pełny system monitoringu sensorów i dronów wzdłuż południowego wybrzeża. Atakowana baza, oficjalnie zarejestrowana jako magazyn i stacja zaopatrzenia, była w rzeczywistości częścią nowo utworzonego systemu wczesnego ostrzegania NATO wyposażonego w pas sensorów o wartości osiemdziesiąt pięć milionów dolarów dostarczony przez Stany Zjednoczone w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
System ten składał się z ponad dwustu czterdziestu sejsmicznych detektorów czujników podczerwieni i ruchu z transmisją danych w czasie rzeczywistym wspartych analizą A I z ludzką weryfikacją co trzy sekundy. Pierścień obronny rozciągał się na kilometr w głąb lądu i był połączony z czternastu ukrytymi wieżami obserwacyjnymi. Wszystkie posterunki były obsadzone przez cztery osoby wyposażone w termowizję o zasięgu dwustu metrów i dostęp do trzech różnych protokołów obronnych, w tym automatyczne oznaczanie celów dla dronów rozpoznawczych P D dwa. Pięć sekund po wykryciu ruchu w wydmach stało się jasne, że to nie zwierzęta, nie wiatr, nie fałszywy alarm. To był atak. Oficer dyżurny podniósł słuchawkę. Bez paniki. Tylko jeden rozkaz. Utrzymać pozycję, przygotować pułapkę. Ukraińscy obrońcy cicho zniknęli w przygotowanych schronach, wąskich okopach, maskowanych gniazdach i trudnych do wykrycia stanowiskach karabinów maszynowych. Nad nimi krążyły drony P D dwa na wysokości czterystu pięćdziesięciu metrów, wyposażone w optykę termowizyjną wysokiej rozdzielczości i analizę ruchu wspieraną A I. Obraz sytuacji aktualizował się co pięć sekund. To, co Specnaz uważali za niewidzialne, było w pełni widoczne w czasie rzeczywistym na ekranach w punkcie dowodzenia. Rosyjski plan, cichy, szybki i chirurgiczny, zamienił się w tykający zegar odliczający wstecz. W ciągu następnych trzydziestu minut jeden z najdroższych, najbardziej skomplikowanych i ambitnych ataków elitarnych jednostek w historii rosyjskiego wojska miał się całkowicie załamać. Nie z powodu przewagi liczebnej, lecz dzięki monitoringowi precyzji i planowaniu. Gdy technologia sensorów zamienia elitarnych żołnierzy w zakładników ich własnej maskowania, czy cokolwiek może pozostać ukryte przed nowoczesnym rozpoznaniem. W momencie, gdy pierwsze buty Specnaz dotknęły wilgotnego ukraińskiego piasku, rozpoczął się precyzyjnie przygotowany plan obrony. Niespontaniczny, lecz wspierany miesiącami przygotowań infrastrukturą NATO i koordynacją cybernetyczną. Rosyjscy elitetni żołnierze, szkoleni do niewidzialnej infiltracji i szybkiego przejęcia, weszli na pole gry, gdzie każdy ruch, ciepło ciała i drżenie ziemi były przekładane na dane w centrach obliczeniowych. Amerykańsko-ukraińska strefa sensorów otaczająca bazę w formie pierścienia była połączona z w pełni zautomatyzowanym systemem wczesnego ostrzegania. Każdy z ponad dwustu czterdziestu czujników miał redundantne linie danych, eliminując martwe strefy. Centralny komputer, mobilna platforma A I w podziemnym bunkrze z dostępem do danych NATO w czasie rzeczywistym rejestrował każdego intruza z dokładnością dwadzieścia centymetrów.
O zero pięć czterdzieści pięć pierwsze sygnały zostały zweryfikowane przez centralę sześć uzbrojonych kontaktów w rozłożonej formacji taktycznej. Nie było wątpliwości. Atak się rozpoczął. Reakcja nie była jednak kontratakiem, lecz ciszą, uporządkowaną ciszą. Obrońcy zaczęli zajmować pozycje. czterdzieści dwa ukraińskich żołnierzy wyposażonych w karabiny maszynowe P K M K L siedem sześćdziesiąt dwa milimetry karabiny M cztery i urządzenia noktowizyjne rozmieściło się wzdłuż wcześniej zaplanowanego schematu zasadzki w kształcie litery F, który miał skierować rosyjskie jednostki prosto w korytarz ogniowy. Każdy znał swój sektor, każdy wiedział strzelać tylko raz, a potem natychmiast szukać nowej osłony. W tle drony rozpoznawcze P D dwa operowały na trzech poziomach wysokości trzysta, dziewięćset i tysiąc pięćset stóp, skanując teren w pięciosekundowych interwałach za pomocą multispektralnych i termowizyjnych sensorów. Ich dane były przesyłane przez szyfrowane kanały bezpośrednio do interfejsu dowodzenia. System kierowania walką w czasie rzeczywistym, stosowany zazwyczaj tylko w nowoczesnych manewrach NATO, działał bezbłędnie. Równolegle dziesięć opancerzonych transporterów B T R cztery E zajęło pozycje na flankach. Każdy z ośmioosobową załogą uzbrojoną w R P G siedem R P K karabiny maszynowe i skoordynowaną łączność radiową z dronami i piechotą miał za zadanie odciąć drogę powrotną na plażę. Morze, skąd przybyli specnaz, miało zostać zamknięte jako droga ucieczki. Cel: brak możliwości odwrotu. Jednak technologia nie przewidzi wszystkiego. Od zero pięć czterdzieści jeden z dronów P D dwa doznał nagłej awarii systemu, prawdopodobnie z powodu rosyjskich zakłóceń elektromagnetycznych, i rozbił się na polu w zasięgu wzroku napastników. Jednocześnie jeden z B T R-ów wpadł na ukryty rów, tracąc ciśnienie hydrauliczne i blokując przejazd dla dwóch innych pojazdów. Ukraińska struktura dowodzenia stanęła przed decyzją w ułamku sekundy. Dowódca zareagował instynktownie, dwa inne B T R-y zostały przekierowane na wąską ścieżkę rolniczą, przyspieszając do maksymalnej prędkości. Jednocześnie zespoły artylerii otrzymały instrukcje do przegrupowania na alternatywne cele, co zabezpieczyło przestrzeń taktyczną. Rosjanie wciąż przekonani o swojej niewidzialności parli naprzód, wierząc, że mają przewagę zaskoczenia. Nie zdawali sobie sprawy, że są dokładnie tam, gdzie mieli być, jak figury na cyfrowej szachownicy. O zero pięć czterdzieści dowódca wydał rozkaz faza jeden otworzyć ogień. Sześć karabinów maszynowych G S H G K L siedem sześćdziesiąt dwa milimetry, każdy z szybkostrzelnością sześć tysięcy pocisków na minutę, zaczęło strzelać. W ciągu dziesięciu sekund ponad sześć tysięcy kul rozerwało centralny korytarz rosyjski. Formacja się rozpadła. Specnaz próbowali się rozproszyć, ale droga ucieczki była już zablokowana. Z obu stron zasadzki w kształcie litery V zespoły flankujące otworzyły ogień. Kontrolowane salwy precyzyjne strzały snajperów celujących przez termowizję na wysokość kolan z odległości sześciuset metrów.
W ciągu dwóch minut Rosjanie stracili ponad sto dwadzieścia ludzi, jedną piątą swojej siły. Wybuchła panika. Niektóre jednostki próbowały wycofać się w formacjach obronnych, inne szukały schronienia w małych zagłębieniach terenu. Jednak ogień moździerzy koordynowany przez oznaczenia celów z dronów dostosowywał się z każdą sekundą. Każdy błysk lufy, każdy impuls wizualny był lokalizowany, przetwarzany i neutralizowany. O zero pięć pięćdziesiąt rosyjski oddział był uwięziony. Między strefą śmierci na farmie a jednostkami B T R na flankach nie było przejścia. Ukraiński dowódca nadał komunikat faza dwa odcięcie. Od tego momentu to, co Moskwa zaplanowała jako chirurgiczny atak, stało się podręcznikową katastrofą w czasie rzeczywistym. Jeśli nawet elitarne siły nie mogą pozostać niewidoczne w mgle niewidzialności, jak długo jeszcze ruchy w wojnie będą mogły być nieprzewidywalne? Rozkaz faza dwa odcięcie rozpoczął kolejny etap jednej z najprecyzyjniejszych operacji obronnych przeprowadzonych przez Ukrainę w tej wojnie. Rosyjskie siły Specnaz, dopiero co wylądowane, znalazły się między dwoma poziomami obrony zasadzką w kształcie litery P z przodu i zmechanizowanymi flankami z tyłu. To, co nastąpiło, nie było spontaniczną wymianą ognia, lecz taktycznym manewrem okrążenia znanym w doktrynie NATO jako Encirclement with Overwatch Dominance. Dziesięć transporterów B T R cztery E utworzyło zewnętrzną kleszczę. Ich trzydzieści milimetrów armaty automatyczne E T M jeden, zamontowane na obrotowych wieżach, strzelały krótkimi, precyzyjnymi seriami w zalesione obszary, gdzie rosyjskie pięcioosobowe grupy próbowały się przegrupować. Droga powrotna na plażę była już zablokowana. Trzy pojazdy pancerne utworzyły linię zaporową w wąskim korytarzu piaskowym, podczas gdy dwa inne posuwały się boczną ścieżką przez zniszczone tereny farmy, zamykając lukę. Rozpoznanie trwało nieprzerwanie. Pięć dronów P D dwa operujących na wysokości sześciuset stóp monitorowało każdy ruch rosyjskich oddziałów. Ich systemy rozpoznawania wsparte sztuczną inteligencją automatycznie oznaczały na mapach w czasie rzeczywistym grupy żołnierzy, priorytetowe osie ruchu i rozmieszczenie amunicji. Oprogramowanie potrafiło nawet identyfikować obrażenia na podstawie częstotliwości kroków i przewidywać potencjalne reakcje taktyczne. Koordynacja była zdumiewająco precyzyjna. Podczas gdy karabiny maszynowe z zasadzki kontynuowały ostrzał, cztery ukraińskie zespoły moździerzy dostosowywały pozycje zgodnie z danymi na żywo z dronów. Moździerze wyposażone w precyzyjne zapalniki P G K potrzebowały tylko dwóch strzałów korygujących, zanim zaczęły trafiać w rosyjskie klastry obronne z rozrzutem dwóch metrów.
Efekt psychologiczny był ogromny. Rosyjscy dowódcy grup próbowali ustanowić obronne formacje kołowe przez szyfrowane kanały radiowe, ale za każdym razem, gdy zmieniali pozycję, system reagował. Przez drony, dostosowanie piechoty i ogień B T R ów. Wtem z morza nadeszła reakcja. O zero pięć pięćdziesiąt cztery dowódcy Specnaz zaczęli wysyłać sygnały alarmowe przez kanały V H F do swoich macierzystych okrętów podwodnych, które czaiły się zaledwie dwa kilometry od brzegu. Okręty odebrały wezwania i wydały rozkaz wsparcia ogniowego za pomocą rakiet Kalibr. Desperacki ruch ratunkowy. W ciągu dziewięćdziesięciu sekund sześć z dwunastu rosyjskich okrętów wynurzyło się na głębokość czterdziestu pięciu metrów i wystrzeliło swoje ostatnie pociski manewrujące. Łącznie pięćdziesiąt sześć rakiet, każda ważąca ponad dziesięć tysięcy funtów, z zasięgiem ponad dwa tysiące czterysta kilometrów i celnością poniżej piętnastu metrów. Ich celem była ukraińska baza będąca sercem obrony. Rosjanie liczyli na zniszczenie centrum dowodzenia, wyłączenie obrony powietrznej i wywołanie chaosu, który umożliwiłby przełamanie linii przez ich oddziały. Jednak i tutaj Rosja nie doceniła sytuacji. Baza była zabezpieczona od maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku systemem obrony powietrznej NASAMS trzy, zdolnym do śledzenia siedemdziesięciu dwóch celów jednocześnie i przeprowadzania skoordynowanych przechwytów za pomocą czterech równoległych wyrzutni rakiet. O zero pięć pięćdziesiąt pięć radary Sentinel wykryły strefę rażenia rakiet Kalibr. W ciągu dwudziestu sekund cztery wyrzutnie wystrzeliły szesnaście rakiet AMRAAM. Wynik był druzgocący dla Rosji. Każda z pięćdziesięciu sześciu rakiet Kalibr została przechwycona w ciągu dwóch minut. Żadna nie dotarła do celu. Rosyjskie siły lądowe, które liczyły na wsparcie rakietowe, zobaczyły, jak ich ostatnia nadzieja rozpływa się w powietrzu. Dosłownie. Drony P D dwa kontynuowały nagrywanie, przesyłając każdy ruch, każde manewry ucieczki, każdy zgubiony hełm. Morale gwałtownie spadało. Wówczas nadeszła faza trzy. Ukraiński dowódca doradzany przez kilku oficerów NATO na miejscu aktywował operację Silent Net, kombinację presji psychologicznej i skoordynowanego ognia. Mobilne głośniki umieszczone na flankach zaczęły nadawać po rosyjsku: Jesteście okrążeni, wasza odsiecz się nie powiodła. Złóżcie broń. Jednocześnie drony zrzucały nietrzymięgne ładunki termobaryczne, wywołujące fale uderzeniowe, które miały nie zabijać, lecz wzbudzać strach. Efekt był niszczycielski. O zero szóstej jedenaście pierwszych dwudziestu trzech żołnierzy Specnaz wyszło z lasu z podniesionymi rękami. W ciągu siedmiu minut poddało się wszystkich sześciuset żołnierzy. Każdy został biometrycznie zarejestrowany za pomocą zestawów identyfikacyjnych NATO, rozbrojony i odtransportowany. Żaden ukraiński posterunek nie padł. Straty po stronie ukraińskiej czterech rannych. W zaledwie trzydzieści osiem minut unicestwiono atak, który w Moskwie planowano jako pewny sukces.
Jeśli sensoryka i precyzyjna taktyka mogą rozbić elitarną jednostkę przed wschodem słońca, czy państwo może jeszcze stawiać na masę zamiast na informacje? O zero pięć pięćdziesiąt cztery zdesperowany komunikat radiowy uwięzionych. Specnaz przebił się przez głęboki błękit Morza Czarnego. Na pokładach dwunastu rosyjskich okrętów podwodnych przed wybrzeżem Odessy załogi odebrały jedno słowo, które zmieniło wszystkie plany – otworzyć ogień. W rosyjskiej marynarce oznaczało to rezygnację z taktyki i kamuflażu na rzecz maksymalnej siły. W ciągu dziewięćdziesięciu sekund sześć okrętów wystrzeliło pięćdziesiąt sześć rakiet manewrujących Kalibr. Salwę ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy wykładu stali i materiałów wybuchowych zaprojektowaną, by w kilka minut przeciążyć ukraiński system obrony. To był ostatni desperacki ruch Moskwy, by uratować swoją elitę przed całkowitym załamaniem. Rakiety Kalibr, każda o długości ponad dziesięć metrów, leciały z prędkością blisko Mach zero osiem, wyposażone w głowice o masie tysiąc dziewięćset funtów, zaprogramowane na skoordynowaną strukturę salw. Ich celem było centrum dowodzenia, pozycje artylerii, stacje naziemne dronów i centrum sensorowe, które w ogóle wykryło infiltrację. Jednak serce ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, system NASAMS trzy, dostarczony przez U S A wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku, był gotowy na ostateczny test. Według Defense News, sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego z dziewięćdziesięcioprocentową skutecznością przechwytywania, był to najnowocześniejszy zachodni system obrony powietrznej poza terytorium U S A. O zero pięć pierwsze rakiety dotarły do strefy rażenia. Zanim jednak jakikolwiek ładunek mógł zdetonować, NASAMS otworzył ogień. Cztery mobilne wyrzutnie wystrzeliły czterdzieści osiem rakiet przechwytujących w trzech salwach, każda z prędkością Mach cztery, kierowana przez zintegrowany radar A N M P Q cztery sześćdziesiąt Sentinel, zdolny do śledzenia siedemdziesięciu dwóch celów jednocześnie. Wynik pięćdziesiąt sześć rakiet przechwyconych, pięćdziesiąt sześć trafień. Żaden pocisk nie dotarł do celu, żadnych strat. Szybkość reakcji systemu była nie tylko militarnym wyczynem, ale historycznym momentem. Bitwą, w której cały system, w której cały atak rakietowy z okrętów podwodnych został całkowicie zneutralizowany przez jeden system obrony przeciwlotniczej. Dla rosyjskich sił lądowych, które oczekiwały osłony rakietowej, stuprocentowa skuteczność obrony oznaczała jedno. Ostatnia nadzieja przepadła. Łańcuch dowodzenia załamał się. Wielu żołnierzy Specnaz widziało obrazy z dronów na ramieniu towarzysza, obserwując, jak każda rakieta Kalibr znika w powietrzu w pomarańczowym błysku. To był moment taktycznej demoralizacji rzadko spotykany nawet przez doświadczonych oficerów NATO.
Następnie przyszedł ostateczny cios przeciwko źródłu zagrożenia, samym rosyjskim okrętom podwodnym. O zero pięć pięćdziesiąt dziewięć ukraiński dowódca wydał rozkaz odpalenia rakiet przeciwokrętowych R P K trzysta do Poloc, nowego systemu z głowicą torpedową zaprojektowanego specjalnie do obrony wybrzeża przed celami podwodnymi. System ten, zmodernizowany zaledwie kilka miesięcy wcześniej w ramach wspólnego projektu ukraińskich sił morskich i zachodnich producentów, wykorzystywał norweską technologię sonaru D W O. Czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego. W ciągu czterech minut pięć detonacji pod wodą trafiło w cel. Pięć okrętów podwodnych, każdy warty ponad czterysta milionów dolarów, zostało zniszczonych. Woda dosłownie się gotowała, a fragmenty kadłubów wynurzały się jako czarne, oleiste bryły. Pozostałe okręty zeszły na maksymalną głębokość, by opuścić obszar. Rozkaz odwrotu był jasny, żadnych dalszych ryzyk. Powrót w stronę Krymu. O zero sześć zero dwa morze znów się uspokoiło, ale na polu bitwy nic nie było spokojne. Dla sześciuset uwięzionych rosyjskich sił specjalnych na lądzie porażka na morzu oznaczała koniec wszelkich opcji ratunku. Nie było już rakiet ewakuacji ani kontaktu radiowego z okrętami dowodzenia. Tylko ukraińskie drony nad nimi i opancerzone pojazdy blokujące ostatni dwiestometrowy korytarz. B T R cztery E strzelały precyzyjnie swoimi trzydzieści milimetrowymi armatami automatycznymi wzdłuż linii drzew, gdzie rozproszone rosyjskie jednostki wciąż próbowały się formować. Drony dostarczały koordynaty celów, a załogi moździerzy pracowały w rytmie sekundowym. O zero sześć zero pięć obrazy termiczne z dronów pokazały ponad sto osiemdziesiąt martwych rosyjskich żołnierzy, kolejnych dwustu pięćdziesięciu ciężko rannych. Pozostałe siły, około sto siedemdziesięciu ludzi, miały ledwie amunicję. Niektórzy walczyli z dwoma magazynkami na broń, inni tylko z pistoletami. To był koniec. I nie przez artylerię czy atak z powietrza, lecz przez cyfrową dominację, fuzję sensorów i operacyjną klarowność. Jeśli stuprocentowa ochrona rakietowa i precyzyjne wyeliminowanie wsparcia morskiego w ciągu sześciu minut są możliwe, jak długo jeszcze klasyczne infiltracje morskie będą miały przyszłość w erze sieciowej obrony? Zniszczenie pięciu rosyjskich okrętów podwodnych przez ukraińską obronę wybrzeża było nie tylko taktycznym sukcesem, ale strategicznym przełomem w asymetrycznej walce morskiej. Nigdy wcześniej w nowoczesnej wojnie armii nie udało się w ciągu kilku minut tak precyzyjnie zniszczyć tak zaawansowanej floty podwodnej za pomocą systemów lądowych. Rakiety R P K trzysta Poloc, często niedoceniane, okazały się nowoczesną odpowiedzią na zagrożenie z głębin. Każda głowica zawierała autonomiczny moduł torpedowy, który po wejściu do wody aktywnie koncentrował się na sygnaturach sonarowych rosyjskich okrętów. Z celnością dziewięćdziesiąt pięć procent Jane's Defense Weekly, sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego, systemy te były nie tylko precyzyjne, ale i kosztowo efektywne.
przy cenie poniżej dwóch milionów dolarów za sztukę w porównaniu do okrętów podwodnych. Pozostałe rosyjskie okręty nie miały wyboru. Musiały wycofać się w stronę Krymu, ścigane przez kolejne sygnatury dronów, odcięte od przestrzeni powietrznej, oślepione przez utratę komunikacji z lądowymi siłami Specnaz. Połączenie między jednostkami morskimi a lądowymi zostało całkowicie zerwane. Rosyjski plan operacyjny, zaprojektowany jako chirurgiczne zaskoczenie, rozpadł się na kawałki. Dla pozostawionych na brzegu oddziałów Specnaz oznaczało to najgorsze, całkowitą izolację. O zero szósta pięć rozpoznanie dronów P D dwa pokazało, że tylko około sto siedemdziesiąt rosyjskich żołnierzy było zdolnych do działania. Obrazy z dronów identyfikowały pojedyncze małe grupy w prowizorycznych okopach lub wśród linii drzew. Komunikacja radiowa była już tylko szczątkowa częściowo na szyfrowanych kanałach V H F z frazami typu ostatni opór, brak amunicji, punkt zborny na północnej flance. Ukraińskie dowództwo zdecydowało się na ostateczny cios bez własnych strat. Żadnych bezpośrednich szturmów, lecz aktywacja operacji Silent Net, procesu okrążenia psychologicznego wspieranego przez dominację wizualną, akustyczną i sensoryczną. Cztery mobilne systemy głośnikowe zamontowane na lekkich pojazdach terenowych zaczęły synchronicznie nadawać komunikaty po rosyjsku, wezwanie do kapitulacji, zapewnienie o opiece medycznej, podkreślenie całkowitego okrążenia. Jednocześnie drony zrzucały małe nietrzymigne ładunki termobaryczne, wywołujące fale uderzeniowe, które podnosiły poziom adrenaliny. Efekt był psychologicznym nokautem. Wyczerpana, odizolowana jednostka Specnaz zaczęła się załamywać. Nagrania z dronów pokazywały żołnierzy zdejmujących hełmy klęczących na otwartym polu. Improwizowana biała flaga, prawdopodobnie rozdarty bandaż, została podniesiona. O zero szóstej jedenaście pierwszych dwudziestu trzech żołnierzy Specnaz wyszło z pozycji w południowym korytarzu z podniesionymi rękami. Zostali rozbrojeni zgodnie z protokołem, poddani badaniom medycznym i odprowadzeni do najbliższego punktu zbornego pod eskortą dronów. W ciągu siedmiu minut reszta się poddała, w sposób zorganizowany bez walki. O zero sześć osiemnaście kapitulacja była całkowita. sześćset schwytanych rosyjskich sił specjalnych zostało biometrycznie zarejestrowanych, sfotografowanych i zidentyfikowanych za pomocą mobilnych systemów skanowania dostarczonych przez NATO, co zajmowało mniej niż dziewięćdziesiąt sekund na osobę. Wszystkie bronie, urządzenia komunikacyjne i wyposażenie zostały zabezpieczone do dalszej analizy. Straty dla Rosji były katastrofalne: pięć okrętów podwodnych o wartości ponad dwa miliardów dolarów zniszczonych, sześć kolejnych uszkodzonych i zmuszonych do odwrotu sześćset elitarnych żołnierzy schwytanych w mniej niż czterdzieści minut.
To militarne fiasko bez precedensu. Analitycy The Guardian nazwali to najjaskrawszym dowodem na całkowitą przewagę zintegrowanej technologii sensorowej nad klasycznymi operacjami elitarnymi. Co najważniejsze, nie był to przypadkowy sukces, lecz efekt tygodni rozpoznania zintegrowanej logistyki NATO oraz bezbłędnej koordynacji między dronami, sensorami, obroną przeciwlotniczą i siłami lądowymi. Jeśli bitwy wygrywa się danymi, a nie siłą ognia, jak długo jeszcze takie operacje komandosów będą miały sens? dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o zero szóstej osiemnaście zakończyła się jedna z najdroższych i najbardziej skomplikowanych rosyjskich operacji wojskowych tej wojny w całkowitej kapitulacji. W zaledwie trzydzieści osiem minut elitarna jednostka została unicestwiona nie przez przewagę artylerii czy ataki z powietrza, lecz przez niewidzialną broń, perfekcyjne przygotowanie i sieciowe prowadzenie walki. Niepilnowany odcinek wybrzeża pod Odessą rozpadł się w obliczu elektronicznego monitoringu sensorów sterowanych A I i taktycznej koordynacji ognia, dotychczas widzianej jedynie na poligonach NATO. Podsumowanie: pięć zniszczonych rosyjskich okrętów podwodnych. Wartość około dwa miliardów dolarów, sześć schwytanych żołnierzy Specnaz, wyszkolonych za ponad dwadzieścia milionów dolarów, pięćdziesiąt sześć przechwyconych rakiet Kalibr, pełna obrona przeciwlotnicza dzięki systemowi NASAMS trzy, brak strat w ukraińskich posterunkach, tylko czterech rannych. Międzynarodowe reakcje były natychmiastowe. Źródła NATO potwierdziły Reutersowi, że skuteczna obrona była wynikiem ścisłej współpracy z zachodnimi służbami wywiadowczymi i systemami wczesnego ostrzegania. Prezydent Donald Trump w przemówieniu na żywo pochwalił ukraińskie siły za niezrównany profesjonalizm i zapowiedział dostawy kolejnych systemów obrony powietrznej, morskich dronów i modułów walki elektronicznej. Chiny i Iran obserwują wydarzenia z rosnącym niepokojem. W Pekinie według Al Jazeera sztab generalny analizuje, jakie wnioski można wyciągnąć dla operacji amfibijnych w regionie Pacyfiku. W Teheranie rozpoczęto wewnętrzną rewizję wspólnego programu okrętów podwodnych z Rosją. Rosyjska machina propagandowa początkowo milczała. Dopiero po kilku dniach wydano ogólnikowy komunikat o nieudanym manewrze rozpoznawczym, bez liczb, bez zdjęć. Jednak w rosyjskich forach wojskowych prawda już była dyskutowana. Plan oparty na zaskoczeniu został rozbity przez algorytmy, precyzję i zimną logikę. Pozostała upokarzająca lekcja, nawet najbardziej elitarne, najlepiej wyszkolone oddziały są bezsilne wobec systemu, który w ułamkach sekund rozpoznaje i wykorzystuje każdy ruch, każdy impuls, każdy błąd. Analitycy Royal United Services Institute Rusji nazwali tę operację pierwszym w historii wojny pełnym taktycznym rozbrojeniem przez cyfrową dominację. Ukraina pokazała, że nie liczy się już siła czołgów czy przewaga liczebna, lecz połączenie, przewidywanie i szybka realizacja.
Anonimowy oficer NATO ujął to tak. Dawniej wojny były bitwami stali, dziś są bitwami sygnałów. Jeśli trzydzieści osiem minut wystarczy, by obalić dekady militarnego planowania, jak będzie wyglądała wojna jutra, dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zapisze się w historii jako jeden z najbardziej dramatycznych dni wojny na Ukrainie. W zaledwie trzydzieści osiem minut ukraińska armia rozbiła jedną z najdroższych operacji rosyjskich sił zbrojnych. dwanaście okrętów podwodnych, sześćset elitarnych żołnierzy, pięćdziesiąt sześć rakiet, przekształcając je w podręcznikową porażkę nowoczesnej wojny. Kluczem do sukcesu nie była masa ani siła ognia, lecz inteligentne sieciowanie. Dzięki amerykańskim sensorom, obronie przeciwlotniczej NASAMS trzy, dronom wspieranym A I i perfekcyjnie wyszkolonym siłom lądowym Ukraina stworzyła pole bitwy, na którym każdy krok przeciwnika był przewidywalny i możliwy do zneutralizowania. Pięć rosyjskich okrętów podwodnych zniszczono rakietami torpedowymi R P K trzysta, sześćset żołnierzy Specnaz poddało się bez walki po tym, jak drony głośniki i demonstracje termobaryczne odebrały im wszelką nadzieję. Żaden ukraiński posterunek nie padł, odnotowano tylko czterech rannych. NATO, U S A i europejscy partnerzy zareagowali z podziwem i strategiczną czujnością. Donald Trump obiecał natychmiastowe wzmocnienie obrony powietrznej i wybrzeża. Chiny, Iran i Rosja analizują druzgocące konsekwencje operacji, w której precyzja i informacje przewyższyły siłę ognia. To, co zaczęło się jako idealna infiltracja, zakończyło się strategicznym fiaskiem. Nie przez przypadek, lecz przez przygotowanie. Dowód, że w erze sensorów i danych w czasie rzeczywistym wygrywa nie najgłośniejszy, lecz najmądrzejszy wojownik. Dla Rosji dzień upokorzenia, dla Ukrainy dowód cyfrowej przewagi, dla świata punkt zwrotny w myśleniu o nowoczesnej wojnie.